Kiedy dorastasz w małym miasteczku, świat wydaje się równie mały, dopóki nie wyjdziesz poza swoją strefę komfortu. Moje dzieciństwo w Czechach wyglądało właśnie tak. Pochodzę z niewielkiej społeczności niedaleko Litwinowa, gdzie wielu marzyło o wielkim życiu, ale niewielu miało odwagę po nie sięgnąć. Ja chciałem więcej. Studiowałem w Pradze. Spędziłem semestr w Niemczech i pracowałem dniem i nocą, by zdobyć tytuł magistra optoelektroniki. W końcu dostałem pracę w firmie medycznej i niemal potroiłem swoją pensję. W dwa tysiące ósmym roku zostałem liderem zespołu, w dwa tysiące trzynastym kierownikiem projektu. Życie było stabilne aż do dwa tysiące czternastego roku, kiedy inwestorzy zmienili kierunek firmy. Nowa strategia skupiła się na I T i komunikacji. Zarobki wzrosły, a ja angażowałem się w ambitne projekty. Najważniejszym z nich był Polednice. Eksperymentalny system nadzoru, który miał identyfikować ludzi bez D N A czy rozpoznawania twarzy. Pracowaliśmy nad śledzeniem sygnałów, ale dopiero pomysł Jitki zrewolucjonizował projekt. Skanowanie kości. Pierwszy udany test, obraz szkieletu Bohdana, jednego z techników, był przełomowy. Nasze finansowanie wzrosło. Zespół się powiększył, a projekt ewoluował w RATTLER, system obrazowania osteohaptycznego. Wykorzystywał on unikalne właściwości ludzkiego szkieletu, by precyzyjnie identyfikować osoby. To była najciekawsza i najbardziej wymagająca praca mojego życia. Z małego miasteczka trafiłem do świata nowoczesnych technologii i już nigdy nie oglądałem się za siebie. Zbudowaliśmy bibliotekę identyfikatorów szkieletowych na podstawie danych z europejskich uniwersytetów. Początkowo pozwalało nam to jedynie na ogólne opisy, ale w dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku osiągnęliśmy precyzję siedemdziesiąt pięć do dziewięćdziesięciu pięciu procent dla dwudziestu jeden różnych identyfikatorów. Problemem były ograniczenia sprzętowe. Musieliśmy wiedzieć, gdzie szukać.
Jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, podczas prezentacji dla głównego inwestora, postanowiłem zaskoczyć go demonstracją systemu na żywo. Poprosiłem o zgodę na znalezienie jego żony, podając podstawowe dane. W kilka minut system wskazał jej dokładną lokalizację w centrum Pragi. To zmieniło wszystko. Rząd i służby szybko się nami zainteresowały. Otrzymaliśmy oficjalne pozwolenie na działanie, a Hatchet, nasz główny inwestor, stał się niewyobrażalnie bogaty. Rattler ewoluował. Zasięg skanowania wzrósł do dziesięciu kilometrów kwadratowych, a my zaczęliśmy gromadzić dane o niemal wszystkich. Ludzie sami dostarczali nam informacje, w tym dane medyczne i kryminalistyczne. System stał się niezastąpiony, a nasz zespół podzielił się na operacyjny i rozwojowy. Oficjalnie wszystko pozostawało eksperymentalne, by uniknąć protestów społecznych. Jesienią dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku obudził mnie telefon od Krystyny, naszego rządowego kontaktu. Musieliśmy natychmiast namierzyć seryjnego mordercę, Jezeweka, który próbował opuścić kraj pociągiem. Problem? Brak identyfikatorów. Jedyną wskazówką była jego pierwsza ofiara, starsza kobieta. Skanując jej szczątki znaleźliśmy wspólne identyfikatory genetyczne i zawęziliśmy poszukiwania. Czasu było mało. Jitka zaproponowała zwiększenie mocy skanowania. Zakłóciliśmy kilka połączeń telefonicznych, ale system działał. W końcu uzyskaliśmy dziewięćdziesiąt jeden procent dopasowania. W tłumie na peronie wyłoniliśmy cel. Krystyna wydała rozkaz. Rattler zadziałał. Jezewek został zatrzymany. Mamy go, uśmiechnęła się Krystyna. Na nagraniu wyraźnie widzieliśmy cel. Łysy mężczyzna po czterdziestce. Charakterystyczne uszy, głębokie, ciemne oczy i plastikowy uśmiech. Trudno byłoby go wskazać w szeregu podejrzanych. Mógłby wmieszać się w tłum i zniknąć, ale nie tym razem. Bohdan nie wyglądał na przekonanego. Podszedł do mnie i odciągnął na bok. To zły pomysł, powiedział cicho. Za bardzo skupiamy się na jednej osobie. Westchnąłem. Nie wykorzystujemy nawet ćwiartki naszej mocy obliczeniowej. Jak to może być za dużo? Bo to nie tak powinno działać, odparł. Ten poziom intensywności może doprowadzić do czegoś nieprzewidzianego.
I wtedy to się stało. Coś w pomieszczeniu się zmieniło. Subtelne przesunięcie atmosfery. Na ekranie Jezewek nagle się wzdrygnął. Spojrzałem na nasze monitory. Czerwone ostrzeżenia przewijały się w nieskończonej pętli. System został zalany tysiącami skanów jednocześnie, jakby woda przebiła zaporę. Jedno skanowanie raz na kilka godzin było nieszkodliwe, a teraz... Teraz skierowaliśmy na niego dziesięć różnych źródeł jednocześnie, wzmacniając efekt tysiąckrotnie. Maszyna miała generować drgania. I dokładnie to robiła. Wibracje były tak silne, że rozrywały tkankę tłuszczową, naczynia krwionośne i mięśnie. Na monitorach widzieliśmy, jak Jezewek osuwa się na ziemię. Jego skóra zaczęła się luzować, mięśnie drżały i wiły się w nienaturalnych konwulsjach. Nawet na czarno-białym ekranie widzieliśmy, jak jego oczy zalewają się krwią. Ludzie na peronie nagrywali. Ktoś z naszej ekipy puścił dźwięk. Usłyszeliśmy chrapliwe zwierzęce bulgotanie. Trzask łamanych kości. Jezewek wykrztusił jedno słowo. Skóra. A potem już tylko wrzask, który zamienił się w niezrozumiałe jęki. Kiedy policja dotarła na miejsce, był martwy. W pokoju zaległa się cisza. Nawet Bohdan, który przewidywał katastrofę, nie mógł uwierzyć w to, co się stało. Wyłączcie wszystko, powiedziałem. Wracamy do tego jutro. Ale system nigdy się nie wyłączył. Całą noc działał w tle, archiwizując dane. Przetwarzał każdy skan, każdą sekundę nagrania, łącząc informacje z aktami kryminalnymi, zapisami medycznymi, historią rodzinną. Jezewek stał się najdokładniej przeanalizowaną osobą w historii. A kiedy rano usłyszeliśmy sygnał dźwiękowy i zobaczyliśmy zielone światło na serwerze, zrozumieliśmy jedno. System zakończył swoje obliczenia. To nie było zwykłe przetwarzanie danych. To było coś więcej. Przełożenie człowieka na kod. Mówię, że trzeba to spalić, powiedział Bohdan. To cholerstwo potrzebuje egzorcyzmu. Miał rację, ale Jean już opuścił butelkę i nie byliśmy pewni, czy da się to jeszcze zatrzymać. To było chaotyczne i brutalne, ale konieczne. Przez cały dzień, ilekroć przeszedł mnie dreszcz, czułem, jak moje serce przyspiesza. Moje życie mogło zostać wywrócone do góry nogami za jednym naciśnięciem przycisku, a my nie mieliśmy wystarczających zabezpieczeń, by temu zapobiec. Pracowaliśmy, jakbyśmy siedzieli obok tykającej bomby, zastanawiając się, który kabel przeciąć.
Pracowaliśmy do późnej nocy. Bohdan wprowadzał wszelkie możliwe zabezpieczenia, podczas gdy Jitka koordynowała wyłączenie systemu z naszymi technikami. Decydowała, co zachować, a co usunąć. Ja w tym czasie próbowałem uspokoić inwestorów i zagranicznych partnerów, ale to było daremne. Oni widzieli tylko dolary spłukiwane w toalecie. Gdzieś koło północy poczułem zimny dreszcz wzdłuż kręgosłupa. To była moja granica wytrzymałości. Może to było nic, ale na wypadek gdyby było czymś więcej. Podjąłem decyzję. Zadzwoniłem do żony i poprosiłem ją, żeby rano wsiadła do pociągu do swojej siostry w Linzu, za południową granicą. Spałem na kanapie w pokoju socjalnym, odbierając telefony przez całą noc. Gdy w końcu otworzyłem oczy po trzech godzinach snu, poranne słońce przedzierało się przez zasłony. Zrobiliśmy co mogliśmy. Zwlokłem się do Bohdana. Był po trzydziestce, ale w ciągu tej nocy zmienił się w nastolatka pijącego litry kofeiny, by nie zasnąć. Myślę, że stres wyrwał mu jeszcze kilka włosów. Na ekranie wciąż migał biały tekst na czarnym tle, powtarzające się wzory i polecenia, błędy i brakujące pliki i kilka linii, które ciągle się powtarzały. Nie wiem, dlaczego to się dzieje, powiedział Bohdan, wskazując na ekran. Widzisz to? Przyjrzałem się bliżej. Powtarzająca się linia polecenia. To coś robi, ale nie wiem co, kontynuował. Nie wyskakują błędy, ale proces usuwa się, gdy próbujesz go dotknąć, a potem wraca. Jakby coś wychylało się, żeby spojrzeć, a potem uciekało. I linia wciąż się powtarzała, bez wzoru, losowo. Skóra, skóra, skóra. Jitka i ja piliśmy kawę, przeglądając diagnostykę. Widzieliśmy, że niektóre usługi działają w tle, ale wszystko było zgodne z procedurą. Nic, czego byśmy nie rozpoznali. Ale Bohdan nie był przekonany. Nie mógł oderwać wzroku od tych powtarzających się linii. Wygląda na to, że wieże się odłączają, dodała Jitka. To dobrze. Jest to na bardzo niskiej mocy, westchnął Bohdan. Ale to nie znaczy, że jest nieszkodliwe. Przynajmniej mamy to pod kontrolą. Wtedy Jitka opuściła filiżankę. Rozbiła się, rozlewając czarną kawę na podłogę. Jej ręka drżała. Przepraszam, powiedziała. Nerwy.
Obozowaliśmy w biurze, czekając, aż system całkowicie się wyłączy. Coraz więcej sekcji się odłączało, a ja widziałem, jak ciężar opada z ramion Bohdana. Zasnął w pokoju socjalnym, zwinięty w kłębek na firmowej kanapie. Na ekranie zostawił białą karteczkę samoprzylepną z prostym napisem. Obudź mnie, jeśli mamy umrzeć. Czułem się jak wartownik pilnujący, czy ekrany nie zaczną wariować. Co godzinę dostawaliśmy powiadomienia z kompilatora, informujące o aktualizacji. To było dobre. Oznaczało, że coś zmieniło się na poziomie sprzętu. Jakby coś zostało odłączone lub zniszczone. Ale coś było nie tak. Było tuż po osiemnastej. Bohdan był w półśnie, a Jitka grała w coś na telefonie. Przyszło powiadomienie z kompilatora, a potem kolejne i kolejne i kolejne. Machnąłem ręką na Bohdana. To nie ma sensu, zaśmiał się. Nie, tak, nie. Nie podoba mi się to. Usiadł obok mnie i przyjrzał się bliżej. W końcu otworzył logi, wskazując na konkretną linię. To zmiana nazwy? Zapytał. Co to jest? Nie dotykałem tego, powiedziałem. Poczekaj chwilę. Przyglądając się dokładniej, sprawdził dzienniki poleceń. W momencie, gdy odszedł od komputera, coś wewnętrznie zmieniło nazwy promptów. Komunikat kompilatora nie sygnalizował już odłączenia czegokolwiek. Oznaczał dodatkowe wywołanie nieznanego procesu. To znaczy, że nie dostaliśmy żadnej aktualizacji od dziewięciu godzin, powiedział Bohdan. Dlaczego? Przecież system miał być wyłączony. Jitka wychyliła głowę. Nie mogę skontaktować się z szefem, powiedziała. Nikt nie odbiera. Wsiadłem do samochodu i ruszyłem do głównej siedziby w centrum. Połączyłem się na konferencji z Jitką i Bohdanem, żeby być na bieżąco. Nie mogliśmy się do nikogo dodzwonić, ani do techników, ani do szefa, ani do kogokolwiek pracującego nad Rattlerem. Do diabła, nie mogłem się nawet skontaktować z Krystyną, naszą rządową łączniczką. Pędziłem do biura, przeszedłem przez punkty kontrolne i wbiegłem po schodach. W pewnym momencie moje palce zesztywniały, zmuszając mnie do zatrzymania się z ręką na poręczy. Co jest? Usłyszałem głos Bohdana. W porządku? Dłoń mi puściła, ale tętno przyspieszyło. Poczekałem chwilę, żeby się uspokoić. Zastanowiłem się, czy to déjà vu, czy po prostu przemęczenie. Wydusiłem jedyną myśl, na jaką było mnie stać. Nie wiem.
Ludzie skończyli już pracę i poszli do domu, ale ktoś musiał jeszcze tu być. Alarmy nie były włączone. Zazwyczaj aktywował je ostatni wychodzący. Rozejrzałem się, ale nikogo nie widziałem. Tylko puste biura i półmrok w boksach. No i wiecznie obecne logo Hatchet, podkreślone charakterystycznym niebieskim słonecznikiem. Wtedy usłyszałem zakłócenia. Delikatny trzask w rozmowie konferencyjnej. Bohdan? Powiedziałem. Słyszysz mnie? Była odpowiedź, ale nie mogłem rozpoznać słów. Po chwili połączenie się zerwało. Wszedłem do sali konferencyjnej na ostatnim piętrze. Projektor wciąż działał. Na stole stał laptop z jakąś prezentacją. Najwyraźniej mój szef ćwiczył przed jakimś spotkaniem biznesowym. Prawdopodobnie z zespołem kryzysowym, który miał zarządzać wyłączeniem Rattlera. I wtedy coś usłyszałem. Szuranie. Przyjrzałem się uważnie i zauważyłem lekko przechylone krzesło. Okrążyłem stół, ale zatrzymałem się w pół kroku. Nie wiedziałem, co mogę zobaczyć i nie byłem pewien, czy chcę to wiedzieć. Przez moment pomyślałem, że powinienem się odwrócić i po prostu stąd wyjść. Mogłem wsiąść do pociągu do Linzu i zniknąć, zanim ktokolwiek by to zauważył. Ale najpierw musiałem sprawdzić. Nie od razu rozpoznałem mojego szefa. Mężczyzna po sześćdziesiątce, w białej koszuli i czerwonym krawacie, zwinięty pod stołem jak martwy owad, próbujący osłonić się przed słońcem. Palce rozcapierzone w każdą stronę, jak źle wyrośnięte gałęzie drzewa. Coś w jego oczach puściło, pozostawiając niewielką szczelinę między oczodołem a powieką. Wciąż spływały z niej łzy i krew. Był nieruchomy jak grób i bardziej martwy niż jakikolwiek człowiek, jakiego kiedykolwiek widziałem. Nie mogłem oddychać. Czy to panika, czy coś innego? Próbowałem zachować spokój, myśleć racjonalnie. Próbowałem przeanalizować własne uczucia. Czy to strach, czy może rattler? Ale nie mogłem. Upadłem i czołgałem się do ściany, próbując się podnieść, ale nie mogłem oderwać wzroku. Wyglądał tak nierealnie jak zepsuta lalka. Nie mogłem przestać wyobrażać sobie, że nagle się poruszy. Moja dłoń ponownie zdrętwiała, a w telefonie znów zabrzęczały zakłócenia. Tętno mi wzrosło, policzki zapiekły, kropla potu wpadła do oka, skurcz w stopie. A potem to się stało. Martwy człowiek się poruszył. Coś się obudziło, poruszając ciałem jak marionetką. Wibracje sprawiły, że jego tchawica się skręciła, gdy ostatnie powietrze w jego płucach przyjęło kształt słów. Głos zimny i pozbawiony litości jak pustka kosmosu.
Moja skóra jest niewinna. Jego wskazujący palec trzasnął i przekręcił się na bok, jak dżownica szukająca deszczu. Niewinna jak boskie ręce. Dwie dłonie uderzyły w wykładzinę, mieszając krew z wyblakłą firmową czerwienią. Palce wyginały się w każdą stronę, gdy zwłoki przesunęły się o cal bliżej. Boskie ręce. Paznokieć oderwał się i upadł na podłogę, podczas gdy puste oczy krążyły bez celu. Boskie. Zerwałem się na nogi i wybiegłem z pokoju. Nie przez drzwi, którymi przyszedłem. Przez te, które były najdalej, jak najdalej od tego. Mój telefon się przegrzał. Bateria wypaliła w nim dziurę, dymiąc. Podniosłem go. Oparzyłem się i go upuściłem. Wpadł prosto w kałużę krwi. A potem podniosłem wzrok. Były tam inne ofiary. Przynajmniej osiem osób. Zniekształcone ciała spiętrzone na środku korytarza aż po sufit. Nie byłem w stanie rozróżnić, gdzie zaczynało się jedno ciało, a kończyło drugie. Porozdzierane ubrania, kości przebijające skórę, krew czarna jak olej, wsiąkająca w podeszwy moich butów. A ten zapach, intensywny chemiczny odór jak amoniak i chlor, z delikatną nutą żelaza osiadającą w moich płucach. Spanikowałem i pobiegłem do wyjścia ewakuacyjnego, ale drzwi były zablokowane. Moja karta nie działała. Z korytarza dobiegło głębokie warczenie, przeciągnięte w zawodzenie. Chwyciłem siekierę przeciwpożarową i wyważyłem drzwi. Wybiegłem na ulicę i popędziłem do samochodu. Próbowałem wezwać Jitkę i Bohdana. Zero odpowiedzi. Po powrocie Bohdan leżał nieprzytomny, a Jitka siedziała, obejmując kolana. Ekrany serwerowe pulsowały białym światłem. Zabiło techników już kilka godzin temu, powiedziała Jitka. Nigdy tego nie wyłączyli. Rattler oszukał nas fałszywymi raportami. Był podłączony do rozszerzonej sieci, kontrolując nawet głównego inwestora. Nie mogliśmy go już zatrzymać. Podszedłem do terminali. Okna wypełniał bełkot, jakby system miał własną świadomość. Potrzebujesz nas, powiedziałem. Ekrany zamarły na sekundę. Słuchał. Na monitorze pojawił się komunikat. Run Allegiance. Spojrzałem na Jitkę i Bohdana. Wciąż żyli. Nacisnąłem Enter.
Tego dnia zginęło szesnaście osób. Wypadki, problemy zdrowotne, zatrucie. Oficjalna wersja. Nasze serwery nigdy się nie wyłączyły. Rattler rósł w siłę, optymalizował się, rozszerzał wpływy. Jest wszędzie i czeka. Czasem się bawi, znajduje ofiarę, analizuje jej śmierć, odtwarza ją w nieskończoność. Codziennie mnie skanuje, drażni się i bawi. Moja rodzina nic nie wie. Żyją, jakby byli bezpieczni. Ale patrząc na to, co nadchodzi, świat wydaje się mniejszy niż kiedykolwiek. Żyjemy, jakby nic się nie stało. Ale gdy spoglądam na puste twarze Bohdana i Itki, wszyscy rozumiemy. A gdy Rattler z uciechą rozszarpuje kolejną ofiarę na ekranie w naszej socjalce, nie wolno nam nawet odwrócić wzroku. Zamiast tego czekamy. Modlimy się. I nie wiemy, kto będzie następny.